Dzień dobry, cześć i czołem na was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a ze mną jest Joszelka i Ren.
Hejka!
Hello!
I moi drodzy, dzisiaj robimy misję od, e, w tym przypadku Trev- e, Lew- Lamara, <laughs> ale od Trevora też
<laughs>
Trevole Mara?
są premiowane. Jest poczwórna premia, więc pewnie zarobimy grube miliony.
Pewnie tak.
Pewnie tak będzie. I oczywiście mamy ogromną prośbę do was o e, łapki wsparcia, o pozytywne
Pewnie będziemy się wysypywać ze skarbem.
Mhm.
łapki wsparcia. Jak chcecie być na bieżąco, no to oczywiście subik, bez subika się nie obędzie, nie będziecie na
Ja nie mam.
Dokładnie.
bieżąco. E, no.
I komentarze.
Ja poproszę łapki w dół.
Komentarze? A tak, komentarze też by się przydały.
Komentarze. Tak.
Na przykład Joszelka to paruwa. Przy okazji ogromne podziękowanie dla wszystkich wspierających, a w szczególności dla złotych wspierających. Jeżeli również chciałbyś być wspierającym, to obczaj wszystkie szczegóły, wszystkie bonusy pod linkiem w opisie.
Nieprawda, bo zazwyczaj Paweł parło, w szczególności, że teraz cię zacięło i nie było cię słychać u mnie na odcinku.
No bo to specjalnie zrobiłaś tak. Specjalnie tak zrobiłaś, Joszelka, ty tak
Ty tak zrobiłeś, ja tu
A ja...
zawsze robisz.
nic nie dotykałam, ty po prostu masz jakieś problemy z internetem, ja miałam wszystko
No. Dobra.
Eee...
dobrze.
E, bilet do Elysium, tylko teraz potrzeba ukraść cysternę.
Ale to...
A cysterna, gdzie ta cysterna jest?
Szybko, ona jest daleko.
Gdzieś tam.
A, ona jedzie! Nie, szybko!
Ona sobie jedzie.
Musimy helikopter! Znajdź helikopter!
Hel, he, he, Helka. A może być samolot?
Helka? No nie.
E, samolot albo helka, no, żeby tam tą cysternę e, machnąć.
Ja po prostu...
Czy ja mogę w ogóle tutaj...
To szybko musimy ją znaleźć.
E, czekaj, duże pojazdy. Nie mogę.
Nie możesz, musimy tam
No.
Ja bym się cofnął i Titana ukradł, ale no nim dajemy.
coś stoi na pewno.
Entertainment.
Dobra, jedziemy, chodźcie. W końcu dojechaliśmy po długiej podróży i zmianie
<laughs>
Aha.
auta, no bo niestety okazało się, że było bardzo powolne.
I w twoim marudzeniu.
E, Okej, pamiętajcie, że jest trudny poziom, tam już są jakieś ludziki. E, prawdopodobnie przeciwni...
Ja tylko zwiększyłem.
przeciwnicy.
Ja tylko zwiększyłem ten poziom, zajmując się.
Tak.
Ale stylowo się zajumałem.
E, tak, no mamy teraz zero żyć, nie? Totalnie, więc jak ktoś zginie, no to to będzie obserwował, albo prawdopodobnie będzie koniec.
Jak coś to stylowo. Ja stylowo się zajumałem.
Podejrzewam, że będzie koniec. Tylko błagam, nie strzelajcie w tę ciężarówkę.
Macie fajne auto, więc...
Dobra.
No dawaj tu. Dawaj.
Go, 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 go. Co, co? No, chłopie, że...
Dobra.
Dobra, to bierz auto Bumblebee.
Dobra.
Bumblebee.
Bumblebee weź.
Będę tutaj. Ała,
Mam nadzieję, że nie
Dobra.
umieram, nie żyję.
strzelą.
Żartowałem.
To
Okej,
<laughs>
nie żartuj sobie tak nawet.
czekaj, tutaj skręcam tędy. E, tutaj
Nie chcę robić tego drugi raz.
Dobra.
tędy. Ucieknij policji. No na pewno będzie łatwo uciec cysterną pełną, tak, na pewno to się uda.
Autobots, roll out. Ja trzymam ich wszystkich z tyłu.
No oni na pewno nas...
Dobra, tutaj sobie przejedziemy chyba tędy.
Już myślałam, że zahaczysz.
Zahaczyć to ja sobie mogę, wiesz co? No, o McDonalda.
No, te radiowozy, no. Ja się schylę, nie będzie mnie widać.
Kurczę.
Dobra.
E, dobra, pewnie mamy dostarczyć, nie wiem gdzie mamy dostarczyć to.
Wysadziłem.
Ja spróbuję coś.
Ja mam cztery i pół kilometra gdzieś stąd jest.
Ale cysterna spoko.
Spróbuję jednej sztuczki.
Ale w tą stronę jedziemy, czy nie?
Y
Mm, tak.
Okej. Bo my tego nie widzimy, musimy zgubić policję. Nie mamy po prostu znaczonego, gdzie mamy jechać.
Mogę zrobić zmniejsz poziom pościgu.
E, to zmie- możesz?
Ej, nie!
No.
No to dobra, to dzwoń.
Aaaa!
No właśnie.
Nie mogę taba dać przecież.
Już.
Dobra, udało się, zgubiliśmy.
Czekałam, aż nas nie będzie tutaj. Nie, nie będzie nas nic uderzać.
Spoko. E, czyli co, cztery kilometry?
Tak.
Faktycznie.
Ej, to ja też tak chcę.
No. <laughs>
Proszę poczekajcie, panowie policjanci, ja do wujka dzwonię, no.
O rany, jak to w ogóle powoli ciśnie do góry.
Wujek!
No, ja przed chwilą marudziłeś, że tym, co jechaliśmy na początku, jest y, wolne.
To jest wujek.
No dobra, ale to myśmy musieli ścigać to takie coś.
No ale ono się później zatrzymało.
osiemset, no dobra.
No bo nie mogliśmy dogonić.
<laughs>
Okej, jak pięknie. Jedziemy w...
Bo to... No, jeszcze jakby wybuchło.
Łożesz ty! E, Okej, nic się nie stało, jedziemy normalnie, bezpiecznie dalej.
Ale uspokój.
E, wszystko w porządku, under control. E, Bumblebee na nas
Ja bym się śmiechła.
Wiadomo.
czeka. E, już wjeżdżamy, proszę bardzo.
Śmiechłabym, jakby to wybuchło.
Ej, to nie za szybko się zbliżysz trochę?
<laughs> E, Ren lubi takie pchnięcia.
<laughs>
<laughs>
Aha, tak, tak. Mhm. Nafta Paweł.
Więc jedziemy, jedziemy spokojnie.
Eee,
Nie pal mu tam autka.
Czekaj, gdzie tu mamy?
za późno.
Tu? Tu w prawo?
Nie podpalaj nas!
Tutaj w, tu w prawo, o.
<laughs> Jarający się temat.
Co taki mały punkcik tu mam? Tutaj mam zaparkować?
Tak, taki mały punkcik. No i zderzak ci odpadł.
O. Tobie odpadł zderzak. Dobra, ile zarobiliśmy?
Zderzak ci odpadł.
Jest poczwórna premia.
No, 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 no.
Eee,
siedemdziesiąt trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt.
no, tyle samo.
Gdybyśmy w miarę szybko złapali tą cysternę, to by było naprawdę w miarę szybko i fajnie.
No.
Tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, ja kupuję amunicję oczywiście w całości. E, łapeczka w górę.
Dobra.
E, I zobaczmy, czy kolejny tutaj, czy mamy jakąś poczwórną, poczwórną premię mamy jakąś na coś?
To ja w dół. Ja lubię się wyróżnić.
Nie, nie mamy.
Od razu, od
Dobra.
Dobra, to zaraz odpalę nam
razu.
No nie.
kolejne, e, kolejną misję.
Dobra. Dobra, dobra.
Dobra.
Dobra, moi drodzy, pora na kolejną misję. Jak była ostatnio cysterna e, przed chwilą, to weźmy kolejną cysternę.
No niech ci będzie.
<laughs> Czyli Seul w San Andreas.
Mam nadzieję, że ją szybciej z...
E, również, również misja od Lamara, również poczwórnie premiowana.
Nie słyszę paliwko.
Może przeczytajmy opis. E, Ren, czytaj opis.
Posłuchaj ty mnie wreszcie uważnie.
A, dobra. Oho, dobrze, dawaj, czytaj, Ren.
Dobrze, Ren, dawaj. No.
No Ren, czytaj, no.
No re, dawaj.
No czytaj, ja jestem Szelą.
Czytaj, Ren, no.
No parówo, Ren, no czytaj, no.
No Joszelka, dawaj, szybko.
Posłuchaj ty mnie wreszcie uważnie, ceny paliw.
Szybko, no. A, dobra.
Wiadomo, że idą w górę, nie?
<laughs>
Zrobiłem na tym interes. Pojedziesz na stację benzynową w Małym Seulu. Zgarniesz cysternę, którą właśnie wyładowują. W tym czasie twój kumpel L D znajdzie na towar kupca. Odstaw cysternę do mnie, a coś ci z tego skapnie. Prosty jak drut. I tak.
No. Dobra, no to lecimy w takim bądź razie prosto jak drut.
A mi każdy drut jest prosty.
Bierzemy, kradniemy kolejną cysternę. E, paliwo leci w górę, drożeje.
Ktoś ma drut zwinięty w okrąg.
Więc
Hmm. Nie wiem, czemu to komplikujesz.
no to to, to jest twój problem i, i wiesz co, no tak, no.
E, mój problem to filozoficzny mózg i dusza.
<laughs>
Dobra, to niech ja sobie...
Dobra.
Jestem w innym czasie i przestrzeni.
E, kijowa rzecz w tych misjach jest taka, że respimy się tam, gdzie skończyliśmy.
No, niestety. Niestety tak to właśnie wygląda.
Totalnie.
Serio?
No.
Dobra, to co, to kolejny samolot biorę? Dobrze.
<laughs> Kolejny samochód. Joszelka, gdzie ty w ogóle... Dobra, jak każdy...
Ja już sobie pobiegłam.
No to Ren, wsiadasz do mnie, czy ten? Bo Joszelka sobie pobiegła.
E, jedź sobie, ja sobie coś swojego wezmę, z
No dobra, to czekaj, to ja
Boże, Joszelka,
moje, mojego stylowego.
z powrotem biegnę.
normalnie...
Czekaj.
Ja nie mogę, chodź tu.
Co ci przeszkadza?
Nie wiedziałam, że masz Bumblebee.
Joszelka, ty baseniaro, chodź tu, no.
Ty pa... Co?
<laughs> No Joszelka nagrywa przecież ten, tą grę taką,
Co? Ale co?
Mówisz?
e, pool coś tam, k, e, czyszczenie.
Pól coś tam czyszczenie, pól, pól
Pool Cleaning Simulator.
No.
coś tam czyszczenie.
Także się śmiałem, że baseniara.
No sam jesteś baseniarą.
O.
<laughs>
Ej, ja też to nagrałem.
Renty baseniaro.
No to ren...
<laughs> Baseniarzu.
Baseniarzu.
Nie, mów mi, mów mi bez seniora.
No.
O matko.
Dobrze, baseniaro.
Mm.
E, Okej, słuchajcie, no to lecimy w takim razie.
Ah, so delicious.
Tym razem cysterna od nas nie ucieka.
E, tak, stoi w miejscu? O, to dobrze.
Stoi w miejscu. Ale musiałeś go przejechać.
Bo jest w małym Seulu.
Tak, oczywiście, bo stał na środku chodnika.
Mały Seul.
Mhm. Mały Seul, duży Seul i nasz Seul.
O, a tu jest pod szpitalem.
Kajta.
<laughs>
E, a w sumie tutaj jeszcze jest ten, jak to się nazywa?
Kajta. Ja rajdowiec.
E, e, ta chłodnia taka dla tych, e, dla chłodnych
Chłodnia, no.
O.
ludzi.
Dla głodnych ludzi.
<laughs> Tym, co się temperatura spadła poniżej trzydziestu sześciu.
Chłodna dla mnie ludzkiego mięska, okej.
Aha.
No. Dobra, powoli się zbliżamy, poszczekamy na Rena.
Mhm.
Ale ja tam nie wiem, bo moje ciało jest, jest jak aktywny wulkan.
Poszczekamy na niego, tak, tak.
<chuckles> Ciągle gorące.
Zo- no i policja teraz nas ściga już.
<chuckles>
Ja nie mogę, no i przykro mi się zrobiło.
O M G.
Paweł.
Ren, szybko, bo policja nas ściga przez Joszelkę.
To za...
No ja już szybko tutaj śmigam.
Źle wyczyściła basen na posterunku.
Ty, tyle ci pokażę, tyle ci pokażę.
No nie. Co ty mu pokazujesz teraz?
No.
Pokazałam mu broń.
Ren, czym ty jedziesz tam? A, jedziesz, dobra.
Tym szybkim jedzie.
A, tym, tym, yy, ja, Nissan, ja.
Ja, Nissan Skyline R
Dobra,
Dobra, poczekajcie,
trzydzieści cztery.
cysternę wyjeżdżam.
uwaga, zróbmy to na, w miarę na cicho.
Ale oni już nas i tak gonią.
Dobry.
Nie, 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 w żadnym wypadku.
No.
Ej, bez jaj, to jest niezniszczalne.
<laughs>
Ej, co jest grane? Patrzcie na to!
Ja od myjni.
A, tak.
Dzień dobry, ja tutaj.
Co jest z tymi pachołkami? Ren!
Dzień dobry, ja tu tylko, ja tutaj tylko zatankować sobie właśnie przyszedłem.
To jest niezniszczalny pachoł.
Bo, bo ja zaraz wysiądę.
Mam dość. <laughs>
Dobra.
Dzień dobry.
Czekaj, czekaj. Weźmy pięści, weźmy pięści węża.
Ale ja to chciałem zrobić. Dobra, to ja odjeżdżam. Ja to chciałem zrobić stylowo.
Ej, on jest niezniszczalny?
Zniszczalny. No i pojechał sobie.
Miałem tylko ukraść.
No czekaj, czekaj, Ren, czekaj.
Weźcie mojego Skyline'a.
Weź, weź tego Nissana, Skyline'a, no. Ja wezmę tego tu.
To teraz między pachołkami zmieszczę się? Zmieszczę się.
Ja wyjechałem przez myjnię. Policja! Dwie gwiazdki.
Dobra, dobra, go, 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 jazda, jazda, jazda! Bierzemy, kradniemy, uciekamy!
Lester.
Dobra, Lester zadzwonił do mnie. Wujek przypadkowo
Lester to sam do ciebie
Dobra, osłaniam
do mnie
zadzwonił.
cię!
zadzwonił. Ale ja nie mam gwiazdek.
Wypadź, świniaku jeden! Ty świnko
Ja już nie mam.
Ja też nie mam.
Pepo jedna!
Tylko Paweł teraz ma.
No właśnie.
Ja tylko mam?
No dobra.
No.
Dobra.
Dobra.
Dobra, osłaniam! Chodnik, wyczyszczę chodnik!
Kierowco, move your best.
Move the bus. Move the bus.
Mów cysterna, mów cysterna!
Euro Truck Simulatore.
Dobra, jadę w takim razie osłaniać, dalej!
Dobra. Dzięki Bumblebee.
Dobra,
Ej,
No i
przechodzień!
coś mnie stukał z tyłu.
policja cię stuknęła.
Motocyklista!
Policja cię stuka.
Ale nie, ale nie gonił mnie, nie? Ale zaramowali mnie, no patrz, no
Przechodzień!
Uznali cię za...
patrz. <laughs> Kolejny tutaj jak jeździ.
<laughs> Uznali cię za...
To jest jakiś
O,
Dobra,
slalom gigant
zagrożenie.
spokojnie.
między policją. Patrz, widziałeś? Znowu mnie stuknęła.
Widziałam.
Ty, żółty.
Dobra, przechodzień!
Możesz mnie popchać do tyłu, bo ja gubię prędkość.
Gubisz to se może zęby.
Ale jak to...
Mm, to też, ale na starość.
No.
No później sobie możesz sztucznie wstawić.
No dobra. Skoro tak mówisz.
Leżeć, typiarze!
Mogę takie, nie wiem, opalizujące czy coś? Albo neonowe?
Takie, no. Neonowe jak najbardziej polecam.
Ej, poczekaj, bo ja tu zginę zaraz.
A to dziękuję.
Przykro mi, mamy tylko jedno życie w zapasie.
No właśnie wiem, bo poziom trudny daliśmy.
No to tak jakby możesz zginąć nawet.
Ej, macie cztery gwiazdki tak jak ja, czy mniej?
Możesz zginąć.
Nie. My nie mamy w ogóle.
E, a, a ja zero, bo
Co?
No.
zadzwoniłem do mojego wujka.
Przechodnie!
Mówiliśmy o tym. <laughs> Ty się lubisz tam bawić,
No osłaniam
Ja jestem
przechodnie.
was, osłaniam was po prostu, no.
grzeczny.
No, helikopter jest jakby co.
Wracaj tam do krematorium, znaczy tego, yy, tam, no.
Tak, kremówki.
Do
<laughs> Na kremówki,
Mogę zjeść
spa, wracaj do spa.
tak.
Wracaj na kremówki.
Wow, wow, wow.
Szybko!
Też chodziliście po maturze na kremówki?
Człowieki do domu, uciekajcie!
Bo ja na przykład nie.
Ja też nie.
Nie chodzi, ja poszedł, po maturze poszedłem na angielski rozszerzony.
A, okej.
<laughs>
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Okej.
Co złego to nie ja, to był ten w tym, w golfie.
Wiadomo.
Ten w golfie, tak, tak.
Tak, dokładnie.
Źle się ubrał po prostu.
W sensie w takim, tak, tak ciepło on szyję zakrywa, nie?
Dobra, szybko!
Czemu, czemu ten tir w ogóle jedzie tak wolno?
Co? No bo wcisko, ma, mało wciskasz gaz.
<laughs> Dobra, wcisnąłem N P C-ów w policję i nadal mnie nie gonią, więc git.
Dobra.
O, dzięki, dzięki.
Gdzie to teraz? Którędy? Gdzie masz jechać? Gdzie masz jechać? Szybko!
Policja?
Prosto jadę. O, no patrz, sami się wramowali się we mnie, wymuszając.
Dobra, wciśnij ich tam!
Teraz mam znowu ucieknij policję.
Dobra, dobra. Tutaj w prawo?
Tak, tutaj w prawo.
Teraz, teraz mam ucieknij policję, ale...
No i teraz ja też mam, bo się we mnie wciepnęli.
Co ty mówisz? Żenujące.
<laughs> Nie wiem gdzie dokładnie.
Dobra, spokojnie. Dobra, zadzwoń na Lestera.
Nie mogę.
No już do niego dzwoniłem.
A, okej.
Wytrać poziom pościgu z znikli z widoku.
A Ren, jaki masz poziom pościgu?
No parówy.
Ja mam parówy dwa.
E, okej, to co, zatrzymać się, zatrzymasz się, dołączyć do ciebie i ten, i będziesz miał cztery?
Dwie minuty, do, do mnie możesz, możesz do mnie, no. Ale zadzwoń do wujka Lestera wtedy, bo ja i tak muszę uciec policji.
Ale to ja też chcę, ja też chcę.
No ale w tirze mam tylko dwa miejsca, no.
No ale, ale co no? No Ren to w tirówce jest teraz.
To jest?
No w ciężarówce.
No, ja mam dwie minuty do wujka. Dobra, będziemy przedłużać. Będziemy tutaj krążyć.
Dobra, spokojnie, spokojnie, damy radę.
Będziemy krążyć i damy radę. No bo wątpię, żebym ich inaczej zgubił, a tu pewnie to jest...
Wytrać poziom pościgu, zniknij nam z widoku. No fajnie.
No czekaj, po prostu ja to, ja to, ja to oczyszczę drogę, patrz, o.
Dobra. A ten helikopter u góry też oczyścisz?
Tu już nie ma, helikopter leci. E, czekaj, no bo helikopter leci faktycznie też, czekaj, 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 spokojnie, bo tu z tyłu jeszcze biegają.
Ja z jakiegoś powodu...
A ja mam wrażenie, że muszę to tutaj dostawić pewnie.
Ej, mam pięć gwiazdek.
Ja mam dwie. Będę krążyć. Ale nie po niebie.
No co wy do mnie tutaj? O kurczę.
E, to ja nie będę wsiadał do ciebie, Joszelka. Ty możesz zadzwonić do wujka Lestera?
Nie, znaczy mogę, ale nie, nie pozwala mi na z-, zgubienie.
Aha, no bo może to zaskryptowane.
Mm.
Nie no, cooldown, cooldown jest po prostu.
No. Nie, po-, nie, no nie pozwalają mi. Mówią mi wytrać ten.
A ja mogłem.
Gwiazdki.
Mogłeś zadzwonić? Zadzwoniłeś?
No zadzwoniłem wcześniej, nie, nie miałem przecież gwiazdek na początku.
A to dziwne, widzisz.
Bo zadzwoniłem.
A Joszel nie może.
A, mrugają mi, mrugają mi, mrugają mi, mrugają mi, mrugają mi.
Dobra, ja tu ogólnie skupiam na sobie policję, bo ja ogólnie mam pięć gwiazdek.
Dobra, już, już nie mrugają, bo... Dobra, odejdź sobie.
E, więc e, zupełnie inaczej się jedzie.
Dobra, już nie mam gwiazdek.
E, ja mam dalej pięć.
Pięć?
Ja już mam trzy.
No. <laughs>
Jakim cudem pięć gwiazdek masz tam?
No bo ja tutaj krzywdzę policjantów.
No to czemu robisz im taką
Ja już teraz też krzywdzę.
Wysyłam ich do krainy szczęścia i muminków.
krzywdę? <laughs> Muminków. No to niech pozdrawiam muminków w takim razie.
Tak.
E, utknąłem chyba.
Ren, nie utykaj. Utknąć to ci może koza w nosie.
Nieprawda. A jak nie mam nosa, jestem jak...
Dlaczego utknąłeś?
Dobra, czekaj.
siedemnaście sekund!
E...
Help!
Ja cię.
Ja już czekam na punkcie.
Hopa!
Otaczają mnie. Dobra, wycofuję, wycofuję się, wycofuję się.
Dobra, czekaj. Hopa!
Ja już czekam na punkcie.
Znowu otoczyli mnie, otoczyli mnie.
Paweł ci może pomóc, ja nie mogę.
Dwie sekundy.
No. Co dwie sekundy.
Dobra. Nie mam gwiazdek, ale teraz jak mnie tutaj stuknął.
Dawaj, tylko tutaj tak wiesz, żebyś nie wjechał w coś, bo ty nie możesz mieć gwiazdek. Ty musisz dojechać.
No właśnie.
No wiem, no. Ale patrz, co oni tam z przodu robią, nie? Dobra, tyłem muszę gdzieś tu wycofać.
Ja nie wiem, co ty... Czekaj.
Co, nie widzisz tej policji, która tu jeździ i spaceruje przede mną?
Boże, no to se... Czekaj. Aha, dobra, no to nie, to... to, to...
Ale policja się zbugowała tam. Mm, fajnie.
E, nie, nie, nie przejedziesz tędy. Wiesz co, albo się odsuń, to ja, to ci, ja ci rozwalę to po prostu.
No nie no, patrz, z tyłu mnie ramują policjanci, no co jest?
Ja!
Wszystko skryptowane jest.
Za dużo pałek tu jest.
Jeszcze dojeżdżają, spokojnie.
Dobra, wyjeżdżam.
Trochę ich tam jeszcze jedzie.
Czekaj, to ja się odsunę, za, zabiorę ich stąd. Niech jadą za mną.
Ja po prostu wyjadę tak po swojemu.
O.
Do widzenia. No tak, jeszcze powiedz, że tędy chcecie
Część z nich jedzie za
Dobra, ogólnie nie, tutaj trzy
wjeżdżać.
tobą, no.
śmigłowce nade mną krążą, tak? Raz, dwa. No trzy śmigłowce latają.
No nie. Zaraz mi się odczepi na czep.
Ja.
Dobra, to ja poczekam już na punkcie.
<laughs> Cały czas czeka.
<laughs> Joszelka czeka na punkcie, a my nie, my nie możemy się ruszyć, nie?
Nie ma to jak po, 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 pomocna kobieta, no. Kobieto, pomagaj. Dobra, wycofuję.
Ja nie...
Nie mam możliwości pomagania.
No jedź tam dookoła.
<laughs> Nie no, kurde. Tak skręciłem, że mi się odczepiło naczep.
Co ty zrobiłeś, Ren? Czemu ty wysiadłeś?
Naczepa mi się odczepiła, stary. <laughs>
Jakim cudem?
Dobra, zapiąłem, zapiąłem.
Dobra, czekaj, Ren, ja tu zrobię tak, że ja tu wezmę ich zaraz po, po bum bum zrobię. Te auta przed, przed, przed nami.
To w ogóle <laughs> nie powinieneś ich, nie powinieneś być taki agresywny.
O. Je agresja!
Dobra. Wykręcam.
Zniszczenie! No i elegancko, proszę bardzo.
Dobra, wyjechałem. Jadę dalej.
O. I teraz od razu lepiej się jedzie, jak tutaj, że tak powiem, wszyscy są po prostu o, wytegowani.
O. Cóż za potężny stresik.
Dobra, Ren, jak ci idzie?
O, tak jak widzisz.
Dobra, spokojnie.
To te policyjne auta mnie tutaj są takie niefajne.
Oczyszcz, oczyszczam teren, oczyszczam teren.
Dobry. Tylko tutaj dostarczyć, żeby...
<laughs> Oni strzelają bezpośrednio przez ciebie.
<laughs> Dobry, everything,
Dobra, jest gites majonez, pięknie, wjeżdżaj,
No w
yeah, gites
ładnie.
końcu dojeżdż, do, w końcu dojechałeś, powiem ci.
majonez, yeah.
W końcu.
No, dobra, mamy
Ile
Ty nawet nie wiedziałeś, co tam
to.
można było na was czekać?
się dzieje.
No nic nie widziałam, bo ja czekałam grzecznie tutaj.
A, nie, masakra było.
O, siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset.
No troszkę.
Czyli jeszcze mniej.
Akurat na amunicję będzie, którą wy, wystrzelałem.
Tak. W sumie faktycznie.
I moi drodzy, tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie. Słaba.
Dzięki, że zostałeś do końca. Koniecznie obczaj poprzednie odcinki. Zerknij również na playlisty, ponad dwieście gier, ponad sześć tysięcy filmów. Oczywiście, jak chcesz być na bieżąco, pamiętaj, subik i łapka wsparcia.